Co widzicie, to odliczanie i pokaz sztucznych ogni na Nowy Rok w Seattle, stan Washington.
The New Year's Eve they're wishing our celebration. A lot of subliminal messages and predictive programming on a mass scale.
Dużo tu podprogowych wiadomości i programia, programowania predykcyjnego.
The big countdown, needle for mass shots.
Na masową skalę wielkie odliczanie do kłucia na masową skalę.
You tell me, how many New Year's Eve ball droppings have you watched involved the big needle?
Na ilu balach sylwestrowych oglądacie projekcję z udziałem wielkiej igły? Tu widzimy igłę. I teraz się zaczyna.
Let's do this, you all. Here we see the needle, and now begins the dispersion of the gene-altering weapon. Oh, look, the green virus.
Rozproszenie broni modyfikującej genom.
Come on boys and girls, this year New Year's Eve celebration is a big needle with green sea virus.
Spójrzcie, jest i zielony wirus. Następnie widzimy,
Next, we see it being dispersed throughout the host. Now the gene manipulation really begins.
jak rozchodzi się po całym organizmie gospodarza.
Grab the popcorn, show starting now, and trust me, you do not want to miss this.
Teraz naprawdę zaczyna się manipulacja genami. Łap za popcorn, bo teraz zacznie się robić ciekawie.
The D N A begins getting
Nie będziesz chciał tego przegapić. Bum! D N A zaczyna się zmieniać.
You all need to be thinking outside that box.
Musicie pojmować to nieszablonowo.
Since Yahuwah has been cut out of the D N A, we now see cells.
Jako że na tym etapie Jahua został dosłownie wycięty z D N A, teraz widzimy nowe szatańskie komórki hybrydowe w procesie tworzenia się.
They are showing their plans.
Pokazują nam, jaki jest ich plan.
Oh, look mommy, a beautiful butterfly.
A cóż to?
Ah.
Piękny motylek, a może jednak nie.
Not. Wake up folks. The butterfly has significant meaning throughout the board here.
Obudźcie się, ludzie. Symbolika motyla jest tu nieprzypadkowa.
The butterfly represents ascension, transformation, spiritual rebirth, change.
Motyl reprezentuje w niebo wstąpienie, transformację, duchową odnowę, zmianę.
It's looked upon as resurrection and the most telling in the occult.
Jest kojarzony ze zmartwychwstaniem i najbardziej wymowne w okultyzmie motyl reprezentuje duszę i nieśmiertelność.
Butterfly represents the soul and immortality. Right here and right now, I need you to wake up. This is it.
Tu i teraz. Obudźcie się tu i teraz.
Look, the soul departs, then disintegrates into nothing.
Spójrz, dusza odchodzi, a następnie rozpada się w nicość.
The abomination of desolation has occurred right there in the temple.
Ohyda spustoszenia ma miejsce właśnie tam, w świątyni.
I just explained how the butterfly represents the soul along with mortality.
Właśnie wyjaśniłem, jak motyl reprezentuje duszę wraz ze śmiertelnością.
Satan now stands in the set-apart place, taking up shop in the invasion of the body snatcher, for real.
Szatan teraz zasiadł w wydzielonym miejscu i dokonuje inwazji gospodarza.
What then emerges is the birth of a totally new creature.
Tak naprawdę to, co się z tego wyłania, jest zupełnie nowym stworzeniem.
This is terrible. The satanic elites' goal to transform to evolve into a new human species.
Przerażające. Cel satanistycznych elit polegający na transformacji do nowego gatunku człowieka.
This is crazy, folks. No wonder the prophet Daniel was sickened over seeing this.
To jest szaleństwo. Nic dziwnego, że prorok Daniel był dogłębnie poruszony tą wizją.
Looky here, the winged serpent coils itself around the host.
Spójrz tutaj, jak skrzydlaty wąż owija się wokół gospodarza.
Notice the jellyfish, interesting as they use stinging cells found in their tentacles to stun or paralyze their prey.
Zauważ, że są też meduzy. Używają one komórek parzydełkowych do paraliżowania ofiary.
This reminds me of nanotechnology.
Kojarzy mi się to z nanotechnologią,
Satan steals those to help in completing its welcome style takeover of the human body.
którą szatan najprawdopodobniej musi się posłużyć w celu cichego przejęcia ludzkiego ciała.
Wake up now.
O, obudźcie się już teraz.
Oh my God.
O mój Boże.
It's alive. The entire shell is now being taken over, since the soul has departed.
To żyje. Cała powłoka jest teraz przejmowana, ponieważ dusza odeszła.
Now for the final transformation.
Ma teraz miejsce ostateczna transformacja.
The spine is being changed.
Kręgosłup się zmienia. Transformacja dokonała się.
Transformation is complete and then boom, rebirth.
Następuje odrodzenie.
Only by Yahuwah's mercy can those of us who have been called out have the eyes to behold this satanic plot to enslave every man, woman and child.
Tylko dzięki łasce Jahua ci z nas, którzy zostali wezwani, mają oczy, by przejrzeć ten szatański spisek, by zniewolić każdego mężczyznę, kobietę i dziecko.
If it were possible, even the elect would be deceived, as most will not see this for what it is.
Gdyby to było możliwe, nawet wybrani zostaliby zwiedzeni, ponieważ większość nie dostrzeże w tym tego, czym to jest.
Interesting that they use pink here.
Ciekawe, że używają w tym miejscu różu.
Remember those T-Mobile commercials?
Kojarzycie reklamy T-Mobile o szybkich usługach Wi-Fi?
You know that ones. Faster Wi-Fi service.
No cóż, nowa technologia jest reprezentowana przez różowe fale.
Well, the new technology is represented as pink waves. Wake up.
Obudźcie się.
The new species has evolved.
Nowy gatunek wykształcił się i widzimy, że pod koniec tego procesu, w miarę jak ludzkość ewoluowała, nowe humanoidy osiągnęły wyższą świadomość.
And we see that at the end of this the new humanoids reaching higher consciousness as mankind has evolved into a new species. This is their age of enlightenment.
Oto jest ich era oświecenia.
Here, look at this article.
Spójrz na ten artykuł.